Dzień dobry Państwu, kolejny dzień w Ottawie, sobota, dwunasty dzień lutego i jakże inny. Mamy zimę, pada śnieg, dzisiaj w nocy będzie minus dwadzieścia osiem, także no, trzeba być przygotowanym. A ja będę zapraszał na kolejny konwój, który, konwój, dary, które zostaną przywiezione tutaj na Kent Street, gdzie widzimy konwój, staje, stacjonuje, a, a i dostarczone tutaj do, w pobliżu polskiego ośrodka. Także za moment będą. No witam, witam.
Dzień dobry, dzień dobry. Więc czekamy na tą panią.
To co, co, co dojechało?
Dojechało to, co mieliśmy za zamówienia, więc przygotowaliśmy dla nich barbecues, e, te tents, outdoor heaters, przywieźliśmy im, e, prosili, żeby zorganizować im takie tymczasowe łazienki, więc mamy e, ten ice fishing huts, w których będą takie ubi- nie, nie, właśnie będą takie ubikacje na wiadrach zrobione i, i tego typu, i co tam jeszcze trzeba, kosze na śmieci przywieźliśmy im, e, co chłopaki mamy?
O! Prysznic trzeba coś możemy. Aha.
<laughs> Tarpy, generatory, e,
Barbecue, generator, e, heatery na outdoor.
tak, mamy też dla nich e, kiełbasę, kiełbasę z dwóch różnych polskich sklepów.
Aha. Z jakich sklepów wymieniajmy, bo to...
E, mamy z Kingsway Delikatesy i mamy z Odry kiełbasę dla chłopców. Mamy chleb od Sweet Temptation, mamy pączki od Sweet Temptation, e, mamy ogórki, polskie przetwory.
Super. Będziecie to rozprowadzać, czy organizatorzy będą rozprowadzać?
Nie, organizatorzy za, zaraz do nas dołączą i te miejsca, to znaczy on,
Bo, bo tutaj podobno wszyscy wszystko mają, tu mówię pod parlamentem, ale tam już byłem pod Muzeum Wojny, to tam jest powiedzmy, że gorsze zaopatrzenie.
tak, oni tu mają tak podzielone, że po prostu ona mi powiedziała, że w trzy różne miejsca musimy te rzeczy dowieźć, bo będziemy jechać dalej na Kent Street i tam będą od, e, nową kuchnię otwierać taką polową i dla nich wieziemy stół, wieziemy barbecue, wieziemy um, wszystko, co garki mamy dla nich, po prostu te zamówienia, które dostaliśmy od nich, wypełniliśmy wczoraj i wszystko razem przywieźliśmy jako grupa.
Aha. Aha. To super, to, ale akcja jeszcze się nie kończy.
Akcja się nie kończy, tak jak mówię, no po, w tej chwili przywozimy to, co oni proszą, więc wszystko jest y, dokładnie tak, żeby nie było nic, co, się, co jest niepotrzebne.
Na zamówienie.
Na zamówienie to są większe rzeczy, tak jak mówiliśmy, że nie tam kto co dał, tylko dokładnie to, co im potrzeba.
I znów powtórzmy, jak można pomóc, gdzie można wpłacić, bo to jest, ludzie o to pytają.
No właśnie tak, zbiórka jutro będzie też, ksiądz ze Świętej Teresy poprosił, żebyśmy przyszli na mszy. Będzie tam Agnieszka Górecka, ona będzie rozmawiała ze wszystkimi w czasie mszy, po mszy będzie miała puszkę i będzie zbierała fundusze.
E, tak samo jutro w centrum mamy kiermasz rodzinny, tam będzie Paweł, ja postaram się pokazać, więc będzie można przyjść i, i też e, do mnie złożyć e, pieniądze. I w ten sposób e, dalej proszę się kontaktować ze mną przez telefon, zawsze możemy jakoś tak umówić się, żebyśmy się spotkali. Em, Akcja trwa troszeczkę, w następny weekend zobaczymy, co oni będą potrzebować, bo tak jak widzicie, tu to jest duże, rozległe i, i wszystko się z dnia na dzień też dla nich zmienia, jeżeli chodzi o potrzeby.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kiermaszu.
Dziękuję i do zobaczenia. Dziękuję wszystkim.
I co z tymi butlami?
E,
A
Z Burlington wszyscy?
Tak.
Tak.
Tak się zebraliście, żeby przyjechać?
Tak.
Tak, no pewnie.
Autobusem?
Nie, autobusem czy, czy
Nie, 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 my tak.
Samochodami.
samochodami, tak? A dlaczego? Pierwszy raz czy
Pierwszy raz, my pierwszy raz.
Ja już, ja już drugi. Byłem, byłem w pierwszy weekend, teraz drugi.
drugi, tak? Super.
E, No i musimy su- supporting, przeżycie straszne, tym bardziej, że przed chwileczką chcieli odebrać. Wszyscy się zebrali w głupie, zaczęli
Aha.
Wszyscy zaczęli śpiewać.
śpiewać o Kanada.
Aha.
Jeden z ym, policjantów się, no łzy mu zaczęły lecieć. Ten, który właśnie chciał chyba ticket dać, popatrzył, spojrzeli tak mm, i zaczęli wszyscy filmować.
Aha.
Odeszli i zostawili wszystko.
Aha. Aha.
Także ogromnie się cieszymy.
Super.
Nie, no to jak się słucha tego rząd, rząd, tych rządów całych, tych naszych kukunków ko kochanych, jak to pan Michalkiewicz mówi, to, to, to przecież to idiotyzm jest. Oni, oni tylko straszą, nic innego nie, nie potrafią robić. To jest ostatnie, ostatnia dla nich deska ratunku, takie rzucanie na taśmę. A może ludzie się przestraszą tych stu tysięcy dolarów grzywnych, wy, wy, wyimaginowanych przez tego, nie wiem jakiego.
Tak. No. No świetnie, że ludzie są, że, że jednak nie, nie dali się podzielić, przekupić. A, i, i cały czas wszystkim mówimy, a ja mówię, to nie chodzi o szczepionki, to się zaszczepi, nie prywatna sprawa.
Oczywiście, że nie.
Tak było z grypą, tak jest ze wszystkim.
Oczywiście, że nie. Ale my jesteśmy wszyscy zaszczepieni.
Je, jedni, jedni się chcą leczyć naturalnie, inni się chcą leczyć chemią. Ich sprawa, ich wybór.
Oczywiście.
Natomiast jeżeli ktoś e, zarządza wstrzykiwanie komuś czegokolwiek, no to dzisiaj zarządza to, a jutro może być co innego.
Tylko wybór. I nikt nie bierze odpowiedzialności za to.
I nikt nie bierze odpowiedzialności za to, co się dzieje. I powiem e, Państwu, że większość ludzi się szczepi nie ze względu na swój wybór medyczny, tylko
Bo musi.
Zmuszonych jest.
praca, praca, szkoła e, i wyjazdy.
Tak, oczywiście.
I, i, i
Wojtek.
Ula. Ula.
imię, Ula.
Alicja.
Bolesław.
Ewa.
Super.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Niech żyje Polska, niech żyje Kanada.
Dziękujemy, że jesteście. Tak, że jesteście.
Żyje.
Niech żyje.
Żyje.
Wolna, wolna.
Wolna, wolna oczywiście.
O Kanada.
Dzień dobry, przepraszam, skąd panowie?
Z Wasaga Beach.
Wasaga Beach.
Tak.
O, super. Dzisiaj pierwszy raz?
Trzeci.
Witam, witam. Czołem. A, to...
Dawno już nie widzieli.
No.
No jak nie teraz, to kiedy, nie?
<laughs> No właśnie. Chyba ostatni moment, żeby to jakoś e, zatrzymać.
Oni odjadą po zawodach.
No koniec.
Tak, to wtedy będzie przykręcenie śrubów. Jak wiemy. Ale czy wygrają? Czy jest taka szansa?
Oczywiście, że jest. Taka, taka jest e, nasza wiara i trzeba ich wspierać, dlatego tu jesteśmy już trzeci raz.
Trzeba ich wspierać po prostu.
I, i nie odpuścimy.
Aha.
Trzeba będzie, będziemy czwarty za tydzień.
Aha, aha. No bo tak łatwo ich nie jest usunąć, prawda? To nawet jeśli by tam usiłowali, nie wiem, czołgi weszły, to jak to zrobić?
Nie, nie. I, i, i raczej y, wszystkie firmy towingowe nie mają ochoty nawet e, pomagać. Także to są ci sami ludzie ogólnie.
Jest jakaś szansa, żeby Trudeau ustąpił?
Tak.
Tylko że dużo jest e, tych już przekupionych, tak jak Ford, czy z tej opozycji.
Wzięli pieniądze za te szczepionki, za te wszystkie.
Z tej opozycji mieli i teraz są na haku, no i oni nie są już opozycją dla Trudeau.
Tak. No tak, no tak.
To, to już jest która?
No to kto to zrobi? Będzie ruch z tego jakiś, tak jakby Solidarność, e, strajki były, potem coś było, nie?
Ja ostatnio głosowałem na P P C i myślę, że to jest raczej najlepsza partia, na którą możemy głosować. Nie może być anarchii.
Tak.
Nie, nie po to tu jesteśmy, żeby była anarchia. Chodzi o to, żeby był e, e, prawo i porządek. A,
No ale z drugiej strony ludzie mówią, jak się głos podzieli, konserwatyści P P C, to wygrają liberałowie, bo jest
no ale proszę zobaczyć, co robi konserwatysta e, Ford. On, on w ogóle nie idzie z ludźmi. Także na niego nie można. Ja głosowałem na konserwatystów i zawiodłem się głęboko, niestety.
koniec.
Koniec.
Potrzebne jest nowe rozdanie, nowa partia, nowa krew.
Tak, tak.
Super.
Maxime Bernier myślę, że będzie mógł być dobrym liderem w Kanadzie i, i tak ja będę głosował, jeśli będzie kandydował.
Może pan przedstawić?
E, Janek Lasak z Wasaga Beach.
Mają szansę.
Tak. Hmm? Jak?
Wojt, Wojtek Lasak, tak samo, z Wasaga.
Wojtek Skąd państwo są? Skąd państwo jesteście? Oakville, tak? Oakville tak samo?
Mississauga.
Mississauga i? A.
Gdzie jesteśmy? Skąd reprezentujemy?
Tak, tak.
Toronto. Toronto.
Toronto. No to kurczę.
Oakville, Toronto, tak.
A pierwszy raz czy któryś już?
No w tym, teraz to pierwszy, nie?
Aha, aha, super.
Ja. To trzeba walczyć. Nie można się poddać im.
Trzeba walczyć, dokładnie. Ja mówię o zdrowy rozsądek, bo to żadna polityka w tym nie jest.
No nie, tu nie chodzi o politykę.
Tak.
Tu nikt nie chce zmienić rządu ani niczego.
Ani prawo, ani lewo, tylko
Tu ludzie chcą mieć po prostu wolność.
<laughs> tak.
Tak?
Jeden mi taki rozmówca powiedział, just leave us alone.
Love you.
We're not leaving. Everybody, nobody here is leaving.
<laughs> Love you.
Are you leaving? You are not leaving. I love you.
Proszę Państwa, więc dowiedzieliśmy się, że dzisiaj będzie e, bardzo e, no, reprezentacyjna grupa również lekarzy. Będzie doktor Malony tutaj a, i będzie cała grupa tych e, specjalistów, których znają Państwo. Tych specjalistów, których znają Państwo z różnych YouTube'owych filmów, z różnych relacji.
Love you guys. Awesome. Freedom.
Exactly. Where are you from? Where are you from?
Uh, so- southern Manitoba.
Wow, long way, long way.
Yeah, twenty-five hour drive, but yeah. <laughs> worth it's worth it.
So uh, when did you decide? Was it just instantaneous?
What's that?
Was it was it instantaneous that you decided to, to come here or to join the convoy?
Uh, yeah, we joined the convoy, but yeah, it's for uh, for everybody's cause. I got a wife and children at home that I need to also fight for. It's not just about crossing the borders; it's about everything.
Yeah.
Uh, my our there are.
I say it's about, about common sense.
It's about common sense, yeah.
That there's no common sense anymore in, in the
Not no more. We got to get that back. We got to get that back.
Yeah.
Yeah. Trudeau needs to step down. He's not capable of running this country, and he's all about himself and his ego. And he uh, we can't run a country on that. He, uh, he works for he works for the people. The people don't work for him. He needs to understand that that the, the money that he gets comes from his people, and he needs to use that in a way that it's beneficial to the country. Stop wasting it on uh, useless vaccines and uh, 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 all these uh, uh, mandates and stuff like that. You need to open hospitals, and, and there's way back home where I live, there's a hospital that's empty. There's a walk-in clinic there, and it's empty. So this bullshit about him uh, saying there's no I C Us available there, there's room to be a
And you know, he, he made a big deficit. He made a big deficit. Why? Though, why he wouldn't spend this money on hospitals, for example? No?
yeah, exactly.
Build, build a new hospitals.
And if there's already a
There are so many people coming to this country, and, and you know, the infrastructure stays the same, the health services.
yeah, and if there's already a shortage on nurses, why get rid of the ones that just because they didn't take his stupid vaccine?
Exactly. This is craziness. This is this is crazy.
It doesn't make sense. Yeah, yeah, yeah,
Yeah, exactly. That's why I'm saying it's for the it's for the common sense, really.
yeah, exactly. Yeah, uh, awesome.
Okay, thank you so much.
Uh, thank you for coming out, and uh, yes, uh, appreciate you being here.
Thank you so much. Thank you. Yeah, I appreciate that you are here. Go, long drive, long drive.
<laughs> Yeah, yeah.
<laughs> It's historical. May I have your name on again?
Uh, Hans Unger. It's a German name, Hans Unger.
No tutaj w Ottawie a, najwyraźniej odczuwamy skutki globalnego ocieplenia. A, widzimy to na, na co dzień niemalże tutaj. A nie tylko tej zimy. Jakoś tak się złożyło, że, że to, to ciepło tu nie dochodzi jakoś.
Convert all the nation when fifteen percent of your congregation has already been saved. Not one of you can pray, but I think you're all slaves to your tax exempt status and your science-based God. Watered down gospel, big screens, skinny jeans, and smoke machines. Traded that good word for the things of this world. Take my words for a little whirl. If it hurts your feelings, might be because I'm right. Might be because I lived so long without the light. I come from generation lost, feeling like we've been tossed. Uh, please, we gotta find love for us. I just went to church and I'm not sorry. One of you people, we're the ones who will save this country. We're the ones who said no! No! Come on, guys. All right, I'm gonna pass the mic off here. Thank you so much for having me. It's Mitch Murphy on all streaming platforms. I love you people. Be brave, live free, take your vitamin D and hug your family, man. All right.
Give it up for Mitch. Hello, Fringe community. How are we? Amazing. We are holding the line. And we've got very distinguished speakers to come and talk with you. Justin is mad at us. It's an emergency, and we've called an emergency party to Parliament Hill. We are holding the line and we are not backing down. End all mandates now, and we'll have to go home. That'll be sad. This is amazing. Do we have our next speaker ready?
We're still saying the same thing we were saying to our peers and our colleagues three months ago. We stand for freedom of choice and we hold the line for humanity.
Proszę Państwa, żal wyjeżdżać. A ludzie wciąż się schodzą, dojeżdżają, to będzie o wiele większe e, niebawem. No i myślę, że z pewnością a, transmisje z przemówień takich ludzi jak doktor Malone będą pani, Państwo mogli znaleźć w sieci. Także niebawem pożegnamy Ottawę i pięć godzin przyjemnej jazdy czeka nas dom w Mississaudze. Do zobaczenia, do następnego razu. Mówił do Państwa, pokazywał różne rzeczy i rozmawiał z różnymi ludźmi. Andrzej Kumor. Zapraszam na nasze e, strony Facebooka, kanały do kupowania gońca a, i wspierania nas na takie sposoby, jakie Państwo uznają za stosowne. Do następnego razu.
Les serpents sortent la tête, les malaises commencent à plus en plus paraître. Du coup, les serpents se transforment en rats, sentant la tempête. Il quitte le bateau, voyant le niveau de l'eau monter de plus en plus haut. Tel un expert du rodéo, je vais prendre le taureau par les cornes. Oui, l'heure est arrivée, l'éveil collectif, bientôt à son apogée. Les bergers vont devoir aller se cacher, car les loups sont dehors à huler. Ils n'auront jamais assez de munitions pour toutes les tirer. Et chaque vérité va finir par trouver la voie. Va bientôt falloir qu'on fasse tous un choix. Na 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 na. Pas mal ça.
Merci.
<laughs> Cheers, man.